Przeżyliśmy Termopile, co dla nas chwałą jest. Walczyliśmy o swą godność, to był dla nas test. Razem z druhem, moim bratem, jak beton bądź stal. Chroniliśmy dobrych wartości, abym bezpieczeństwo miał. Chroniliśmy dobrych wartości, abym bezpieczeństwo miał. Mój ty druhu moralny bracie, spójrz na tamte gorsze dni. Przeciwstawialiśmy się złu. Tak samo robimy dziś. Do bitki i do wypitki, tyś przyjacielem mym. Każdy z nas wyrył pomnik poświęceniem swym.